Dzień dobry kochani, dziś zapraszam Was na vloga. Wróciliśmy właśnie z wakacji, jesteśmy już w Holandii i no jak słyszycie po moim głosie powoli dochodzę do siebie po wakacjach. Byliśmy, w sumie na wakacjach byliśmy 4 tygodnie i no po tych 4 tygodniach wychodzi właśnie teraz klima, wychodzi, no nie oszukujmy się, niezdrowy tryb życia na wakacjach, więc tak jak mówiłam, dochodzę powoli do siebie, już jest trochę lepiej. Colin też oczywiście, no, troszkę chory, prawda? Wyciągnij tego dyda. Dziubek, wyciągnij dydka.
Kowala.
Co ci ugryzło?
Kowala.
Tak, ugryzł cię komar, no. Zobaczcie, jak go komar ugryzł i to już jest nic, to było dużo gorsze. Tylko czekajcie, bo ostrość, o. To było dużo gorsze i nie wiem, czy on jest uczulony na ukąszenia, czy co, ale to było dosłownie całe, tutaj miał taką bułę na nocy, także no wygląda to nieciekawie, prawda? I wygoniliśmy tego komara już, prawda? Wygoniliśmy komara? Zrobiliśmy mu, jak mu zrobiliśmy? Sio, sio.
Okej.
Okej. Colin jeszcze nie kontaktuje, bo jest dopiero 9:00 w sumie, a jest niedziela. Sławek pojechał do pracy, bo musi dokończyć jakiś projekt. I trochę szkoda, bo dzisiaj chciałam zrobić takie fajne niedzielne śniadanko, tak jak zawsze. Ale no nic nie zrobimy, zrobię śniadanie mi i Colinowi. Dzisiaj przyjeżdżają też moi rodzice tutaj około 10, myślę 11, bo muszę zrobić mamie rzęsy i później moi rodzice jadą sobie do Hagi na zakupy. Dzisiaj moi rodzice mają 29 lat po ślubie, słuchajcie, rocznicę mają 29. I wieczorkiem idziemy sobie wszyscy do restauracji, coś zjeść, a zaraz właśnie po południu moi rodzice jadą sobie do Hagi, żeby moja mama wybrała sobie jakiś prezent. Także dzisiaj będzie to też taki właśnie luźny.
Czy sobie lesek?
Babcia wybierze sobie prezent, a ty wyciągnij tego dyda, bo cię nie rozumie, okej? Kolego, wiesz jak jest, jaka jest umowa, nie?
Daj, daj, daj.
Dyda masz tylko jak idziesz spać. Jak wstajemy rano, to dyd już znika. Okej? Także dziś też będzie taki luźny, codzienny, rodzinny vlog i wydaje mi się, że takie vlogi na moim kanale lubicie najbardziej właśnie oglądać. Wyciągnij dyda, zobacz jaki, fuj, zobacz jaki brzydki jest ten dydek. Wyciągnij go i zobacz jak ładnie wyglądasz bez dydka, zobacz. No, wyciągnij i zobacz, jakie piękne zęby, a tak to zobacz, nie widać w ogóle zębów pięknych twoich. Wyciągnij i pokaż, jakie masz piękne ząbki białe. Jejku, jakie śliczne. <laughs> Dobra, co na śniadanko?
Pizzę.
Pizzę, no jasne. Tosta czy owoce?
Cześć.
Tosta? Dobra, to robimy tosty. I co tam smakuje?
Okej.
Jest ok?
Tak, okej.
Ok, a kto jutro idzie do szkoły?
To.
Ten gość! Ten gość! Ten gość! <laughs> Nie ty!
Ty, mama.
<laughs> Dobra, ja dopiero ogarnęłam dom, włączyłam pranie i dopiero teraz zaczynam moje śniadanko. Zobaczcie, Kolinek tutaj pięknie, pilnie się uczy i czyta, prawda? Tak. Co robisz?
Leki.
Co? To nie są naklejki, skarbie. I zobaczcie, Colin ostatnio polubił oglądać Baby Boss się to nazywa? Czy tam dzieciaki rządzą? Nie wiem. Coś w tym stylu. Ja dopiero zaczynam śniadanie, a Kolinek już drugie śniadanie, czyli miseczka owoców. Tutaj masz dzisiaj, synu, brzoskwinie i gruszkę, ok?
A to co to kolor?
Co to kolor? No nie pasuje ci kolor, no bo mama ci tutaj dała też brzoskwinie.
A ja nie lubię.
Ona jest... Lubisz? No jeszcze nawet nie próbowałeś nigdy, no to spróbuj teraz, zobaczysz, czy ci smakuje. Ona jest jeszcze pyszniejsza, ci powiem, niż... Ta brzoskwinka jest jeszcze pyszniejsza niż gruszka. Zobacz, tu masz, spróbuj.
Ogniska.
Am do buźki. Tak, to jest gruszka. Mhm. To brzoskwinia tak naprawdę.
Ho, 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 ho.
I co? Pyszne?
Niedobre.
Co?
Niedobre.
To jest gruszka.
Dobre.
Kolinku, ta miska owoców ma być zjedzona. Ok? Bo wiesz, że trzeba jeść owoce dziennie. No. O, jest Baby Boss, no zobaczcie. <laughs> Wygląda jak Colin. <laughs> Te blond włosy, okrągła buzia. A i tak w ogóle wracając do moich włosów, tutaj Colin się bawi lampeczką oczywiście, jak zwykle.
Ej, siema.
Kochanie, włącz lampeczkę, skarbie, proszę cię.
Łapcie.
Dziękuję. Wracając do moich włosów, znalazłam kolejne produkty, mogłyby pomóc moim włosom. Są to tabletki, które za chwilę Wam pokażę.
Nie.
Na Instagramie Wam je już pokazywałam, wybaczcie tutaj za te efekty specjalne.
Łapcie.
I kupiłam sobie wcierkę.
To.
Nie. Jest to wcierka Avène Grow Me Tender. Po tej wcierce na razie nie zauważyłam jeszcze nic, poza tym, że,
Bo co to jest?
że czuć faktycznie, że ona fajnie rozgrzewa.
Baba, baba.
To jest, skarbie, maska do włosów.
Maska?
Tak.
Czemu?
Żeby odżywić trochę włosy. Moje włosy aktualnie wyglądają tak.
Powiem wam tak, nie jest źle, ale na pewno bywało lepiej. A 19 grudnia mam już wizytę zarezerwowaną. 19 grudnia przejdę ogromną metamorfozę włosową. Nie, no nie wiem, co tu się dzieje. Traci mi się ostrość. O. Nie, nie będę, kochani, przedłużać włosów nigdy więcej. To jest jedna rzecz, która jest pewna. Co ja tutaj mam? Jakąś gruszkę czy jabłko, nie wiem, co tu mam w tych włosach. Ale będę wracać do blondu, słuchajcie. Może nie do takiego jasnego jak kiedyś, ale na pewno te włosy będą dużo jaśniejsze i będziemy wykonywać to metodą bezpieczną. Metoda nazywa się Great Change. Przynajmniej tak mi się wydaje, że dobrze zapamiętałam. I nie jest to, słuchajcie, rozjaśnianie włosów, tylko jest to ściąganie farby z włosów po prostu. I ta moja wizyta będzie trwać najprawdopodobniej między 9 a 11 godzin, bo wszystko będzie odbywało się naprawdę bardzo bezpiecznie, powoli i no też Was na pewno zabiorę ze sobą i myślę, że dla wielu z Was jest to dość ciekawy temat. Zobaczymy, jak to u mnie wyjdzie. Ja mam do mojej fryzjerki, do Anetki stuprocentowe zaufanie, także o nic się nie martwię i no i sami zobaczycie, jak będzie to wyglądać. Wezmę Was ze sobą, tak jak już mówiłam, ale jeszcze bardzo, bardzo dużo czasu zostało do 19 grudnia, więc na pewno do tego tematu będę jeszcze wracać. A jeśli chodzi o tabletki, to kupiłam sobie w Polsce teraz, jak byłam, tabletki z Twój Cel to gęste i długie włosy, biotyna 4 razy tak. Także tu mam taki zapas tabletek. I jeszcze co najważniejsze, zapomniałam sobie zamówić w Polsce, jak byłam, kolagen ten z Aldane, bo on mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdzał i po prostu o nim zapomniałam. Ale teraz na dniach będę go na pewno zamawiać i zrobię sobie już taki większy zapas, żeby mi starczyło do grudnia. Dzień dobry, robaczki, jak się dzisiaj czujecie?
No wspaniale.
29 lat po ślubie.
Jak zwykle zarąbiście.
Gefeliciteerd, jongens. Ja, lekker, lekker.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Dziękujemy.
Ojej.
A gdzie kwiaty?
<laughs> Kwiaty, fanfary.
Czerwony dywan? Kwiaty, czerwony dywan, co jest z tobą?
Oj, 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 oj. Czekaj, coś miałam powiedzieć. Aha, mamusia jedzie sobie wybrać prezent, tak? Później do Hagi. Co mamusia sobie wybierze?
No właśnie mamusia wszystko ma.
Louis Vuitton, Gucci?
Nie, właśnie mamusia już wszystko ma i mamusia ma taki dylemat, co sobie kupić.
Baciki. Baciki mamie kupimy.
Oh my god. A to co ty na to?
Zależy, ile tata ma hajsu.
Portfel jest otwarty, niech tam sobie wybierze, co chce.
Oh my god! Fajnie, to ja może też z wami się zabiorę na te zakupy. <laughs> Jak portfel jest otwarty, to też jestem chętna.
Nie ma miejsca! Trzy, tylko trzy.
O,
Dzień dobry. Czego pani dzisiaj ode mnie oczekuje, pani Sylwio?
Do wypełnienia dziur.
Czy pani była u innej stylistki w Polsce? Niech mi pani powie, bo to jest chyba jakiś kabaret, jakieś nieporozumienie dla mnie.
Byłam. To ona mi to samo powiedziała.
Co? Co? <laughs> Co?
Że to jakiś kabaret.
Co? Skończyłam mamie robić rzęsy, oni pojechali sobie na shopping. Skarbie, zaraz idziemy. Ja się trochę ogarnęłam, przebrałam się już, co to? Zmieniłam sobie już ubranie na wieczór i idę właśnie teraz do sklepu z Colinem. Muszę zrobić rosół, bo tak jak mówiłam, dzisiaj jest niedziela i bez rosołu ani rusz. Już wczoraj tak naprawdę miałam mieć ten rosół gotowy, no ale byliśmy na urodzinach wczoraj i no nie miałam po prostu kiedy, też pracowałam cały dzień wczoraj. Zrobiłam sobie tutaj taki week planner. Po prostu od poniedziałku do piątku, żebym wiedziała, co będę gotować, co będziemy jeść, bo po prostu brak mi już pomysłów i tak na szybko nie umiem sobie, wiecie, wymyślić obiadu. Także wolę sobie już na cały tydzień zrobić taką listę i tutaj na przykład w poniedziałek będziemy mieć rosół, który właśnie zrobię dzisiaj. Makaron primavera z kurczakiem. To jest akurat przepis ze strony Kwestia Smaku. Bardzo lubię tę stronę z przepisami, bo no, przepisy są po prostu bardzo w moim stylu i są to totalnie moje smaki. We wtorek będziemy mieć zupę pomidorową, kaszę, mięso w sosie grzybowym. W środę będziemy mieć zupę grzybową, szybkie placki na słodko. To są takie placki też z przepisu właśnie z tej stronki. Są to placki robione na nie na śmietanie, tylko na jogurcie. Czwartek zupa grzybowa, kotlet, ziemniaki, wiecie, jakaś mizeria, czy tam jakaś surówka. Chcesz piciu? Chcesz piciu? Nie trzeba, okej. I w piątek zrobię krupnik, makaron z grzybami i boczkiem. Także idę sobie zrobić zakupy teraz właśnie na rosół i na jutro. Właśnie na ten makaron muszę sobie zrobić listę, czego potrzebuję i tak dalej. Wiecie co, chciałam wam teraz coś powiedzieć odnośnie cen, jakie teraz możemy spotkać w sklepach spożywczych. To jest po prostu paranoja. Ja teraz jak byliśmy w Polsce na wakacjach, to byłam naprawdę przerażona cenami produktów spożywczych i nie tylko. I tak samo tutaj, i to słuchajcie, nie tylko w Polsce tak jest, ale w Holandii to samo. Tutaj za te produkty, które tutaj widzicie, czyli no takie standardowe rzeczy typu, nie wiem, makaron, mięso, dwa banany, dwie marchewki, masło, jakieś tam, wiecie, warzywa, które są mi potrzebne do tego, żeby zrobić rosół, to jakieś bułki. Za to, co tutaj widzicie, czyli za to zapłaciłam 37 euro.
Powiedzcie mi, czy to jest normalne? Moim zdaniem to jest chore, co się dzieje. I no i obawiam się, że będzie to coraz gorzej. No ciężkie czasy na pewno nas czekają i nadchodzą naprawdę dużymi krokami z tego, co widać. Tak, jesteśmy gotowi. A gdzie mam cię wziąć? Kolinku, outfit check! <laughs> Zrób outfit check. Tak, cudownie. Rezerwację mamy na godzinę 17. Aktualnie jest 16:52, czyli zostało nam 8 minut, a Sławomir stwierdził, że on musi jeszcze umyć auto. No, cudowny po prostu timing, idealny. Masakra, co? Co ty na to powiesz, Colin?
Nic nie lubię.
No nic nie powiesz, bo tutaj brak po prostu słów, prawda?
Tesla.
Nie srak, tylko brak słów. <laughs> Dotarliśmy na miejsce, tutaj dostaliśmy taki fajny, duży stół. Oczywiście wszyscy już są, tylko nie ma rodziców. Ja, for the kleintjes.
Alsjeblieft.
O, jak patrzy <laughs> Colin.
Sorry, ja.
Hipnoza. Tak, na dobry początek zamówiłam sobie świeżą herbatkę ze świeżej mięty. A później wleci co? Prosecco! <laughs> Co ci przyszło, Colin?
Hej, co robisz?
Colin, co ci przyszło?
Hej, co robisz?
Colin, kto cię karmi? <laughs> Omi? <laughs> Tak, a nam przyszły już bruskiety, a moich rodziców dalej nie ma. I aktualnie mają już prawie pół godziny spóźnienia. Także no, tak to zawsze wygląda. O proszę, proszę, o proszę, idzie państwo. Państwo blok. Mamo, co ty za to za pióra? Mamo, co to za pióra? Wow.
Co to za spóźnienia, szefo?
Mama.
Wszystkiego najlepszego na te wasze 29 lat. Proszę bardzo.
No ja już wam składałam rano życzenia, kochani. Moja ptaszynko, ty ptaszynko. Mamo, już za to 29 lat pięknej miłości. Proszę bardzo, nic więcej dziecku do szczęścia nie trzeba.
Kotlet.
Jak się je kotleta? Pokaż, jak się je kotleta. To jest chłop.
Baby boss.
Ale ja ci nie robię zdjęcia, dziubek.
To jest baby boss. Baby boss.
There you go. No.
Smacznego! Mam pizzę. Wszyscy mają, co to jest? Tuńczyk?
Łosoś.
Łosoś. Wszyscy mają łososia. Co? Łosoś. Łosoś. Wszyscy mają łososia, ja mam pizzę, mama ma sałatę, a Vanessa ma makaron bolognese. I na koniec moje ulubione gorąca mafinka czekoladowa z lodem waniliowym. Tak, pojedliśmy. Ui! I czas do domu.
I wszystkie nie zjadłem.
Mięso.
Zjadłeś wszystkie frytki i całe mięsko zjadłeś. Wszystko zjadłeś. Jesteś duży chłopak, ty wszystko jesz. No i jedziemy do domku, jedziemy się kąpać. Jutro Colin do szkoły.
Ja nie spać.
Spać nie, jutro do szkoły idziesz.
Nie idziemy. Nie idziemy spać. Mama żartuje. Przyjechaliśmy do domu. Sławek jak zwykle mnie denerwuje.
Kto? Kto to jest?
I właśnie sobie uświadomiłam, że ja muszę sobie przygotować już powoli obiad na jutro, bo jutro mam strasznie dużo pracy i nawet nie będę miała kiedy. No tak, no bo od 10:30 do 16:00 mam klientki, Sławek, potem muszę iść po Colina. Zanim pójdę po Colina, zanim wrócę, to będzie w pół do piątej, o piątej mam klientkę następne, mam klientki następne, więc będę miała pół godziny na to, żeby przygotować obiad i żeby zjeść. No nie ma takiej opcji. Ja muszę być w pełni skupiona w kuchni, muszę się w to wczuć, muszę mieć na to dużo czasu, więc zacznę robić obiad już dzisiaj. A z czego ty się śmiejesz? <laughs> Nie wiem, z czego ty się śmiejesz. Jutro na obiad będę robić, tak jak wam już mówiłam.
No to jest w lodówce już.
Co? Makaron primavera z kurczakiem. I to finalnie ma wyglądać tak. I tak sobie czytam, co tutaj w ogóle muszę zrobić. I jedyne, co ja dzisiaj mogę zrobić tak naprawdę, to pokroić sobie pierś z kurczaka w paseczki i pomidora pokroić w kosteczkę. A resztę mogę zrobić jutro. <coughs> Sławek, już na pewno nie możesz się doczekać, nie?
Mhm.
Tego obiadku jutro. Bo zobacz, to naprawdę smacznie wygląda.
Jupi!
Zobacz.
Teraz wróciliśmy z obiadu, nawet nie myślę o jedzeniu.
No wiem, no najedliśmy się jak co? Jak małe świnki. Jak świnki chudzinki.
Jutro na obiad mam już przygotowane, kuchnię mam ogarniętą, także jutro rano jak wstanę, to nic już nie będę musiała robić. Tylko zrobię Colinowi śniadanie, wyszukuję go do żłobka, zawiozę go i będę mogła brać się do roboty. Idę się zaraz kąpać i idziemy spać, bo też już jestem padnięta. Jutro jak jakimś cudem znajdę czas na przerobienie tego vloga, to też jutro wieczorem od razu go dodam. A tutaj zobaczcie, mam jeszcze taki zestaw do wybielania zębów. I dzisiaj chciałabym sobie go jeszcze przetestować. To dostałam z jakiejś współpracy. Ta paczka czeka na mnie w Polsce i dopiero teraz w sumie ją otwieram i sprawdzam, co w niej jest. Tutaj macie wzornik odcieni, możecie sobie sprawdzić, jakiego koloru są wasze zęby i z ciekawości właśnie zobaczę, jakiego koloru są moje zęby. Co my tu jeszcze mamy? Tutaj mamy chyba ładowarkę. Tutaj mamy... O, oj, nie, nie, co to jest? Dobra, zaraz w ogóle muszę poczytać instrukcję, bo nie mam pojęcia, jak się tego używa. I tutaj mamy... Co my tu mamy? Żel. Tak, to jest ten żel, który tutaj do tego pojemniczka się wkłada i nakładamy to później na zęby. Także przeczytam sobie instrukcję, pójdę się wykąpać i zaczniemy zaraz wybierać ząbki. Tak, skończyłam właśnie wybielanie ząbków. No i zobacz.
Pokaż tą biel, może rozjaśnisz to.
I co?
Już?
No nie czarujmy się, po pierwszym razie nie oczekujmy tutaj cudów, tak? Minimalną jakąś tam różnicę widzę. Chociaż może to po prostu jakieś złudzenie. Jak myślisz? No. Jeszcze syrop na noc musisz. Jutro do przedszkola, do żłobka. Dobra, nie będę tutaj zamulać i przedłużać. Kończymy vloga, idziemy spać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!
Pa.